W apartamentowcu w Tokio Ekire ucieka przed hordą wściekłych mięsożernych zombie. Jednak Ekire bardziej martwi się o dotarcie do biura na czas, niż boi się o swoje życie. Wszystko zaczęło się rok temu od pierwszej pracy Eikiri. Kiedy Ekire dołącza do firmy reklamowej, wciąż jest pełen marzeń i entuzjazmu. Jego współpracownicy witają go ciepło, a nawet urządzają małą powitalną kolację w restauracji, a Ekire natychmiast zakochuje się w swoim starszym koledze Ohtori, co sprawia, że myśli, że to może być najlepsze miejsce pracy w historii. Jednak jego złudzenie zostaje szybko rozwiane, gdy już pierwszego dnia musi przespać dwie noce pod rząd i wrócić do domu niemal jak żywy trup. Od tego momentu sytuacja Eikiri pogarsza się z każdym dniem. Jego wyzyskujący szef, Kousugi, wyżyma z niego wieczne życie swoim szalonym obciążeniem pracą i wkrótce biuro staje się domem Eikiri, ponieważ przez większość czasu nie wychodzi. Ponieważ potrzebuje pieniędzy, nawet nie myśli o odejściu, a Ekire powoli staje się pracującym zombie, który traci wolną wolę w toksycznym środowisku swojego miejsca pracy. Tylko jego sympatia, Ohtori, traktuje go z życzliwością, ale kiedy Ekire podziela jego podziw dla jej etyki pracy i faktu, że wydaje się robić to, co kocha, Ohtori mówi, że jej też tak nie jest i że to, czego naprawdę chcą, po prostu spada na pobocze. Pewnego wieczoru Ekire udaje się znaleźć trochę wolnego czasu, aby wyjść na kolację ze swoim najlepszym przyjacielem Kencho, który grał z Akirą w piłkę nożną na studiach. Kencho uważa, że Ekire powinien odejść i nazywa go psem korporacyjnym, w zamian Ekire przypomina Kencho, jak przez niego przegrali wielkie mecze w koledżu. Wywiązuje się kłótnia i przyjaciele rozstają się w złych stosunkach. W końcu Ekire popada w głęboką depresję, a jego mieszkanie staje się bałaganem. Czasami, gdy jest na stacji kolejowej, rozważa zakończenie sprawy dla siebie. Rok po tym, jak Ekire zaczął pracować w biurze, znajduje swojego sąsiada leżącego na zewnątrz. Jednak kiedy mężczyzna się odwraca, Ekire zdaje sobie sprawę, że facet stał się zombie i jest w trakcie zjadania kolejnego sąsiada. Przerażony Ekire zaczyna biec na górę, gdy coraz więcej zombie pojawia się, by go ścigać, czasami wychodząc z innych mieszkań. Martwiąc się spóźnieniem, Ekire dociera na dach i przeskakuje przez płot, zostawiając zombie po drugiej stronie. Podczas gdy płonący samolot przelatuje, by rozbić się w oddali, Ekire obserwuje chaos, który ogarnął miasto i zdaje sobie z czegoś sprawę, nie musi iść do pracy. Sprawia mu to tyle radości, że tańczy trochę, zastanawiając się, co zrobić z nowym wolnym czasem. W tym momencie przypomina sobie Ohtori i wysyła jej wiadomość, aby sprawdziła, czy wszystko w porządku. W zamian wysyła mu swoją lokalizację, prosząc o przyjście. Następnie Ekire opuszcza budynek, schodząc po rurze. Przez otwarte okno widzi ciężarną kobietę i jej męża i obiecuje, że wróci z jedzeniem dla nich, zanim zacznie schodzić w dół. Używając swojego roweru, Ekire udaje się szybko jechać drogą, unikając każdego zombie, który próbuje go dopaść. Chwilę później dociera do mieszkania Ohtori i zastaje ją tak przerażoną, że przywiera do niego. W tym momencie Ohtori ujawnia, że ma romans z dyrektorem firmy, który jest tam teraz i już stał się zombie. Reżyser natychmiast atakuje, ale Ohtori nie może się ruszyć, ponieważ ma ranną nogę, więc Ekire rozpoczyna walkę z zombie. Po krótkiej walce Ekire wykorzystuje swój trening piłkarski, by zaatakować reżysera, rzucając nim o meble. Ohtori wykorzystuje tę szansę, by uderzyć zombie, aż umrze, krzycząc na niego za to, że nie zostawił żony, tak jak obiecał. Nagle Ohtori upada na podłogę, a po krótkim ataku jej ciało również zmienia się w zombie. Próbuje zaatakować Akirę, ale on nie waha się odepchnąć jej, zanim zdąży ugryźć. Następnie Ekire wyznaje jej swoje uczucia, po czym ucieka, zamykając za sobą drzwi, aby powstrzymać ją przed podążaniem za nim. Wieczorem Ekire wraca do swojego budynku z dużą ilością zapasów, ale kiedy zatrzymuje się u sąsiadów, zastaje go pusty i pokryty krwią. Wraca do swojego mieszkania we łzach, ale opłakując swoich sąsiadów, przypomina sobie, jak Ohtori powiedział mu, że to, co naprawdę chcą zrobić, zawsze spada na dalszy plan. Ekire zdaje sobie sprawę, że wkrótce może umrzeć i że nie chce odejść bez zrobienia tego, czego naprawdę chce, więc bierze notatnik i zaczyna listę zatytułowaną 100 rzeczy do zrobienia, zanim zostanie zombie. Pierwszy mówi komuś, że go kocha i już to skreśla z listy.
Następnego ranka Ekire budzi się pełen energii i zaczyna pracować nad listą. Najpierw sprząta swoje mieszkanie, potem idzie do supermarketu po wszystkie drogie rzeczy, których nigdy wcześniej nie mógł kupić. Jest tu kilka zombie, ale ucieka przed nimi, jadąc na wózku. Następnie farbuje włosy, ale po wypróbowaniu kilku różnych kolorów postanawia pozostać przy swojej naturalnej czerni. Maluje też swój portret na ścianie budynku i znajduje rower, którym jedzie przez miasto z pełną prędkością. Wieczorem zapala fajerwerki obok Tokyo Tower, aby uczcić swoje nowe życie. Dni mijają, a Ekire wciąż wymyśla rzeczy do listy. Piątego dnia urządza grilla na dachu swojego budynku, ignorując zombie po drugiej stronie ogrodzenia. Kiedy ma zamiar zjeść stek, zdaje sobie sprawę, że skończyły mu się przyprawy, więc idzie do supermarketu po trochę. Nagle słyszy hałas i pojawia się osoba w hełmie, aby zacząć go bić, zatrzymując się tylko wtedy, gdy Ekire zwraca uwagę, że nie jest zombie. Następnie osoba zdejmuje hełm, a Ekire jest zszokowany widokiem pięknej kobiety o imieniu Shizuke. Podczas rozmowy nagle słyszą mężczyznę proszącego o pomoc na zewnątrz. Ekire wybiega, by rzucić rzeczami w zombie ścigającego mężczyznę, ale to nie jest skuteczne. Zombie wkracza na rynek, a Shizuke zaczyna z nim walczyć, popisując się niesamowitymi umiejętnościami. Kiedy pojawia się drugi zombie, po prostu trzyma go z dala, rzucając małe urządzenie alarmowe, ujawniając, że zombie są przyciągane do dźwięku. Ekire jest pod wrażeniem i zaprasza Shizuke, aby została z nim, ale ona odrzuca go, wyjaśniając, że potrzeba Ekiri, by ratować ludzi, tylko przyciągnie niebezpieczeństwo. Potem Ekire wraca do swojego mieszkania, a oglądanie zdjęć z czasów studenckich sprawia, że zaczyna się martwić o swojego przyjaciela. Postanawia dodać coś do listy, a potem dzwoni do Kencho, który wciąż jest człowiekiem, ale ma kłopoty. Utknął w pokoju hotelu miłości, ponieważ korytarze są pełne zombie, a dziewczyna, którą związał, by robić niegrzeczne, też jest zarażona. Ekire obiecuje go uratować i po zdjęciu swojego starego stroju piłkarskiego odjeżdża na rowerze, z dużą prędkością unikając wszystkich zombie na ulicach. Niektóre zombie próbowały trzymać się tylnego koła, ale Ekire traci je ostrym zakrętem. W międzyczasie Kencho próbuje opuścić pokój, ale horda zombie natychmiast go ściga. Wpada z powrotem do środka, ale słysząc, jak zombie trzaskają drzwiami, przypomina sobie moment, w którym przegrał wielką grę, co stawia go na krawędzi załamania. Wracając do Eikiri, znajduje ulicę hotelu pełną zombie, więc rzuca głośnik na ziemię i sprawia, że gra muzyka, powodując zebranie się wokół niego wszystkich zombie. Następnie Ekire ponownie wykorzystuje swój trening piłkarski, aby unikać i przeskakiwać pozostałe zombie, a nawet odpychać kilka z nich. Po wskoczeniu na dach kilku samochodów udaje mu się wejść do hotelu i zająć się kolejnym zombie, zanim zacznie szukać Kencho. W pokoju Kencho nagle zdaje sobie sprawę, że jest cicho i otwiera drzwi, by znaleźć pusty korytarz. Pojawia się Ekire i obaj przyjaciele przepraszają się nawzajem, zanim pojawi się więcej zombie. Chłopaki natychmiast biegną na dach i blokują drzwi drabiną, w końcu uciekając. Duet ukrywa się w eleganckiej restauracji i je niesamowity posiłek, podczas którego Kencho znajduje listę. Odkrywa, że ostatnią pozycją jest pogodzenie się z moim najlepszym przyjacielem i mówi Akirze, że jest wdzięczny za to, że chroni wszystkich. To inspiruje Akirę do pomysłu. Teraz chce zostać superbohaterem, aby ratować ludzi przed zombie, ale Kencho zwraca uwagę, że Ekire nie ma mocy. Jakiś czas później Kencho widzi w wiadomościach, że Tokio staje się piekłem na ziemi i mówi, że powinni wyjechać. Ekire zgadza się i wybiera Marine Paradise Aquarium w Ibaraki jako miejsce docelowe, ponieważ mają specjalny kombinezon do nurkowania, który chroni ciało przed rekinami, więc powinien chronić Akirę przed zombie i być jego kombinezonem superbohatera. Potem udają się na rynek po zapasy, ale w tym momencie widzą grupę ludzi uciekających przed zombie. Większość z nich niestety ginie, ale Ekire udaje się zwrócić na siebie uwagę dwóch stewardów, kierowcy autobusu i Shizuki, której umiejętności nie są w stanie ochronić jej przed tak ogromną hordą.
Grupa wbiega do sklepu i zasuwa okiennicę, przy okazji przecinając rękę zombie. Wszyscy są wdzięczni za ratunek, ale kierowca autobusu chowa ugryzioną rękę. Potem chwytają zapasy i jedzą małą kolację z dużą ilością alkoholu. Lista Eikiri obejmuje napić się drinka ze stewardessą, ale kiedy próbuje z nimi flirtować, ignorują go na korzyść Kencho. Obie kobiety wychodzą z Kencho, aby poszaleć na osobności, a Ekire próbuje porozmawiać z Shizuką, który zauważa, że przeciął sobie rękę migawką. Od razu się tym zajmuje, ujawniając, że kiedyś studiowała, by zostać lekarzem. W tym momencie kierowca autobusu zmienia się w zombie i zaczyna gonić Akirę i Shizukę. Jednak kiedy słyszy, jak trio dobrze się bawi, postanawia zamiast tego pójść za nimi. Zaskakując ich od tyłu, kierowca udaje się zaatakować jedną z dziewcząt i ugryźć ją. Kiedy jej przyjaciółka próbuje jej pomóc, kierowca odwraca się do niej i też ją gryzie. Następnie kierowca zaczyna gonić Kencho, a kiedy Ekire chce mu pomóc, Shizuke postanawia ich zostawić, ponieważ lepiej radzi sobie z samodzielnym przetrwaniem. Jednak Shizuke znajduje radio i używa go do odwrócenia uwagi zombie, dając Akirze szansę na uratowanie Kencho. Podczas gdy kierowca utknął przy radiu, Shizuke biegnie do drzwi, ale nie może sama podnieść okiennicy i wkrótce odnajdują ją zombie dziewczyny. Używa kosza, aby odepchnąć wszystkie zombie, podczas gdy chłopcy pojawiają się, aby również podnieść okiennicę, ale też nie mogą jej otworzyć. Widząc, jak Shizuke walczy ze wszystkimi zombie w tym samym czasie, Kencho rzuca się, by zapalić kilka fajerwerków, co odwraca uwagę zombie i pozwala Akirze uratować Shizuke. Następnie trio pracuje razem, aby otworzyć migawkę, a chłopcy spiesza się, by dostać się do samochodu kempingowego. Na początku Shizuke nie chce do nich dołączyć, ale widząc zombie ścigające ich i biorąc pod uwagę, że nie może prowadzić, nie ma innego wyjścia, jak tylko iść z nimi. Wkrótce trójka wyjeżdża z miasta. Ich celem jest akwarium, ale wciąż często się zatrzymują, aby robić różne rzeczy, takie jak uwalnianie psów ze smyczy, zbieranie zapasów, a Kencho nawet farbuje włosy. Ekire prosi o zrobienie rzeczy z jego listy, takich jak sap yoga, która kończy się wpadnięciem Kencho do wody. Latają też na paralotni, gotują na ognisku i odpalają kolejne fajerwerki. Kiedy natrafiają na hotel z gorącymi źródłami, ignorują zombie i spędzają tam noc. Cieszą się ciepłą wodą, gorącą sakę i wspaniałym widokiem nieba pełnego świetlików. Następnego dnia trio w końcu dociera do akwarium, ale RV nagle zjeżdża z drogi i rozbija się, powodując utratę przytomności przez Ekirę. Następnie okazuje się, że droga jest pokryta kolcami. Chwilę później Ekire budzi się, słysząc głos wykrzykujący jego imię i jest zszokowany, gdy odkrywa, że jest tam jego stary szef, Kosugi. Okazuje się, że ukrywają się tutaj wszyscy ocaleni z Tokio, w tym para sąsiadów Eikiri. Stworzyli społeczność i teraz współpracują, aby przetrwać w akwarium, które stało się ich fortecą. Ci, którzy przeżyli, są podzieleni na zespoły, które zajmują się różnymi obowiązkami, a Kosugi jest liderem społeczności, która pilnuje wszystkich. Mają też kilka ciężarówek, które czasami wyjeżdżają do miasta, aby zebrać zapasy i aby powstrzymać innych ludzi przed okradaniem pojazdów. Ekire jest zaskoczony widząc, że używają zombie. Jest ich kilka na zewnątrz, zamkniętych za płotami, a kiedy muszą się ruszyć, strażnik używa megafonu, aby zwrócić ich uwagę. Kencho i Shizuke już pomagają w pracy, a Kosugi prosi Akirę, aby też do nich dołączył. Ekire waha się, ponieważ chce dokończyć swoją listę życzeń, ale Kosugi każe mu zostać, wskazując, że jest to bezpieczniejsze dla jego przyjaciół. Później, podczas kolacji, Kencho jest wściekły, zauważając, że Kosugi i jego bliscy kumple jedzą luksusowo, podczas gdy wszyscy inni, którzy przeżyli, otrzymują tylko kontrolowane racje żywnościowe.
Co gorsza, grupa szefa traktuje Akirę jak służącego. Kencho chce z nimi walczyć, ale mąż go powstrzymuje, ponieważ niewłaściwe zachowanie może spowodować wyrzucenie całej drużyny. Następnie Kencho i Shizuke dzielą się jedzeniem z ciężarną kobietą, aby dziecko było zdrowe. Aby im podziękować, mąż pokazuje Kencho i Shizuce sposób na wymknięcie się na parking. Kencho sprawdza RV, ale opony są zniszczone. Ekire nadal ciężko pracuje, ale wkrótce czuje, że znów jest niewolnikiem zombie. Tymczasem w mieście kierowca ciężarówki jest rozproszony podczas palenia i nie widzi zombie wchodzącego do ciężarówki z zapasami. Później ciężarówka wraca do akwarium i gdy tylko kierowca otwiera drzwi, zombie wyskakuje i go gryzie. Strażnik próbuje uciec, a przy otwartych drzwiach horda zombie zaczyna wdzierać się do środka. Chaos wkrótce ogarnia akwarium, ludzie biegają jak szaleni, a zombie zaczynają gryźć każdego ocalałego, na którego wpadną. Wkrótce niektóre z zombie docierają do wystawy rekinów i wpadają do wody, gdzie wszystkie stają się pokarmem dla rekinów. W międzyczasie Kencho i Shizuke pokazują Akirze, że naprawili kampera i ukradli trochę zapasów, aby mogli odejść. Jednak Ekire zwraca uwagę, że to miejsce jest bezpieczniejsze i postanawia zostać. Podczas gdy Ekire wraca do środka, Shizuke znajduje listę życzeń i po obejrzeniu wszystkich czynności, które razem wykonali, zauważa, że zostanie superbohaterem nie zostało jeszcze przekreślone. W akwarium Kosugi krzyczy na wszystkich, ponieważ zauważył, że brakuje ludzi i trzeba wykonać pracę. Nagle Kencho ciągnie go z powrotem, a Shizuke wtrąca się, by porozmawiać z Akirą, wskazując, że życie w ten sposób nie jest naprawdę życiem, są tylko zombie bez ugryzienia. Pokazuje również Akirze jego listę rzeczy do zrobienia, dzięki czemu przypomina sobie, jak bardzo nienawidził pracy dla Kosugi i jak bardzo kochał zabawę w środku apokalipsy. Nagle Kosugi kradnie listę i rzuca ją na ziemię, aby na nią nadepnąć, co w końcu powoduje reakcję Ekire. Popycha Kosugiego na ziemię i odzyskuje listę, po czym ogłasza, że rezygnuje. W tym momencie zombie w końcu docierają również do tego obszaru i następuje chaos. Kosugi odpycha swoich kumpli przed ucieczką, ale Ekire próbuje poprowadzić ludzi z pomocą swoich przyjaciół. Biegną przez korytarz i zamykają za sobą drzwi, zanim udają się do sali wystawowej rekinów, gdzie znajdują Kosugiego. Wściekły Kencho chwyta go i woła, że porzucił swój lud, ale przerywa mu rekin wyskakujący z wody i lądujący obok niego. Ludzie panikują, ale Shizuke mówi im, żeby się nie martwili, ponieważ rekiny nie mogą poruszać się po lądzie. Jednak rekin nagle uwalnia wszystkie nogi zombie, które zjadł, pozwalając mu chodzić po podłodze. Grupa biegnie z powrotem na korytarz, tylko po to, by rekin zablokował drogę, przebijając się przez ścianę. Wszyscy znów zaczynają biec, a Kosugi postanawia się ukryć, podczas gdy Ekire znajduje drzwi i zabiera wszystkich do środka dla bezpieczeństwa przed zamknięciem drzwi. Podczas gdy rekin wali w drzwi, Kosugi próbuje się wymknąć, ale robi hałas i zwraca na siebie uwagę bestii. W tym samym czasie Ekire zdaje sobie sprawę, że Kosugi zaginął i mówi, że chce mu pomóc, co powoduje, że Kencho zwraca uwagę, że Kosugi zasługuje na to, co dostaje. Jednak Ekire nie chce, aby ktokolwiek zginął pod jego okiem. Ponieważ nie może go powstrzymać, Kencho zamiast tego pomaga swojemu przyjacielowi, ujawniając, że w pokoju jest specjalny skafander do nurkowania. Tymczasem Kosugi biegnie korytarzem i wycieczki. Kiedy rekin ma go dopaść, Ekire pojawia się w swoim nowym kostiumie superbohatera i kopie rekina, tylko po to, by bestia wskoczyła na niego i zaatakowała. Ekire trzyma pysk rekina, ale zamiast mu pomóc, Kosugi ucieka. Na szczęście Kencho pojawia się w wózku widłowym, więc Ekire schodzi mu z drogi, żeby zrobić mu miejsce. Kencho wjeżdża wózkiem widłowym prosto w rekina, ale po chwili zdaje sobie sprawę, że nie wyrządza żadnych szkód i postanawia uciec. Kiedy Ekire dociera do wystawy rekinów, znajduje Kosugiego otoczonego przez zombie i natychmiast wskakuje, by z nimi walczyć. Udaje mu się pokonać kilku, ale jest ich zbyt wielu i wkrótce zostaje otoczony. Zombie zaczynają go gryźć i chociaż nie mogą zerwać specjalnego kombinezonu, Akirze wciąż sprawia to ból. Na korytarzu Kencho ucieka przed rekinem, a kiedy widzi dziurę w ścianie, postanawia przez nią przeskoczyć, by dostać się na wystawę. Rekin próbuje za nim podążyć, ale jest za duży i utknął w dziurze. Nagle zaczyna grać muzyka. To Shizuke, która przyniosła dwa megafony, by odwrócić uwagę zombie.
Szybkimi i eleganckimi ruchami przebiega przez podążającą za nią hordę, a kiedy dociera do krawędzi zbiornika, rzuca za sobą megafony. To powoduje, że wszystkie zombie podążają za hałasem i wpadają do wody. Trio ponownie się łączy, a kiedy Kosugi próbuje do nich dołączyć, rekin w końcu uwalnia się i odpycha bossa. Ekire rzuca się, by go sprawdzić, a rekin próbuje zaatakować, ale Ekire używa kawałka fajki, aby zatkać mu usta. Jednak rekin jest silniejszy niż fajka i mimo to zamyka usta, chwytając dłoń Ekiri. Gdy rekin zaczyna bić Akirę, Shizuke biegnie po latarkę, by wyjąć baterię, wyjaśniając, że rekiny mają ultraczułe narzędzie do wykrywania ofiary w głowach i że wstrząs elektryczny może ją zabić. Po tym, jak Shizuke łączy baterię taśmą, Kencho chwyta je i przypomina sobie podanie do piłki nożnej, którego nie udało mu się w college'u, koncentrując się, by tym razem zrobić to lepiej. Baterie są rzucane z całą siłą Kencho i bezpiecznie lądują na rękach Eikiri tuż przed tym, jak rekin odwraca się do Kencho i mocno go uderza. Wściekły Ekire trzyma baterię w pięści i podskakuje, by uderzyć rekina prosto w nos, wysyłając wstrząs przez jego ciało, który skutecznie go zabija. Potem Ekire i Shizuke pędzą, by sprawdzić, co z Kencho, z którym okazuje się, że wszystko w porządku. Kilka godzin później wszyscy, którzy przeżyli, rozdzielili między siebie zapasy i przygotowują się do opuszczenia akwarium. Pojawia się Kosugi, aby spróbować ich powstrzymać, ale teraz rodziny są gotowe, by mu się przeciwstawić, a nawet jego starzy pracownicy wytykają mu, że zawsze był okropnym szefem. Wszyscy zgadzają się, że Ekire był lepszym przywódcą, a teraz są gotowi wyjechać, aby mieć prawdziwe życie zamiast pracować jak zombie. Ignorując jęczenie Kosugiego, wszyscy, którzy przeżyli, dziękują Akirze za otwarcie oczu i wychodzą samochodami. Kiedy trio wsiada do kampera, Kosugi udaje, że wszystkiego żałuje i próbuje do nich dołączyć, ale odrzucają go i wyjeżdżają bez niego. Teraz trzej przyjaciele są gotowi dodać więcej rzeczy do listy. Shizuke chce być lekarzem, aby ratować życie, a Kencho chce być komikiem, aby rozśmieszyć ludzi. Ekire skreśla bycie bohaterem i dodaje uczynienie bycia bohaterem jego nową pracą, zanim ogłosi, że będą kontynuować, dopóki nie osiągną setnego, a nawet jego starzy pracownicy wytykają mu, że zawsze był okropnym szefem. Wszyscy zgadzają się, że Ekire był lepszym przywódcą, a teraz są gotowi wyjechać, aby mieć prawdziwe życie zamiast pracować jak zombie. Ignorując jęczenie Kosugiego, wszyscy, którzy przeżyli, dziękują Akirze za otwarcie oczu i wychodzą samochodami. Kiedy trio wsiada do kampera, Kosugi udaje, że wszystkiego żałuje i próbuje do nich dołączyć, ale odrzucają go i wyjeżdżają bez niego. Teraz trzej przyjaciele są gotowi dodać więcej rzeczy do listy. Shizuke chce być lekarzem, aby ratować życie, a Kencho chce być komikiem, aby rozśmieszyć ludzi. Ekire skreśla bycie bohaterem i dodaje uczynienie bycia bohaterem jego nową pracą, zanim ogłosi, że będą kontynuować, dopóki nie osiągną setnego, a nawet jego starzy pracownicy wytykają mu, że zawsze był okropnym szefem. Wszyscy zgadzają się, że Ekire był lepszym przywódcą, a teraz są gotowi wyjechać, aby mieć prawdziwe życie zamiast pracować jak zombie. Ignorując jęczenie Kosugiego, wszyscy, którzy przeżyli, dziękują Akirze za otwarcie oczu i wychodzą samochodami. Kiedy trio wsiada do kampera, Kosugi udaje, że wszystkiego żałuje i próbuje do nich dołączyć, ale odrzucają go i wyjeżdżają bez niego. Teraz trzej przyjaciele są gotowi dodać więcej rzeczy do listy. Shizuke chce być lekarzem, aby ratować życie, a Kencho chce być komikiem, aby rozśmieszyć ludzi. Ekire skreśla bycie bohaterem i dodaje uczynienie bycia bohaterem jego nową pracą, zanim ogłosi, że będą kontynuować, dopóki nie osiągną setnego. Wszyscy zgadzają się, że Ekire był lepszym przywódcą, a teraz są gotowi wyjechać, aby mieć prawdziwe życie zamiast pracować jak zombie. Ignorując jęczenie Kosugiego, wszyscy, którzy przeżyli, dziękują Akirze za otwarcie oczu i wychodzą samochodami.
Kiedy trio wsiada do kampera, Kosugi udaje, że wszystkiego żałuje i próbuje do nich dołączyć, ale odrzucają go i wyjeżdżają bez niego. Teraz trzej przyjaciele są gotowi dodać więcej rzeczy do listy. Shizuka chce być lekarzem, aby ratować życie, a Kencho chce być komikiem, aby rozśmieszyć ludzi. Ekire skreśla bycie bohaterem i dodaje uczynienie bycia bohaterem jego nową pracą, zanim ogłosi, że będą kontynuować, dopóki nie osiągną setnego. Wszyscy zgadzają się, że Ekire był lepszym przywódcą, a teraz są gotowi wyjechać, aby mieć prawdziwe życie zamiast pracować jak zombie. Ignorując jęczenie Kosugiego, wszyscy, którzy przeżyli, dziękują Akirze za otwarcie oczu i wychodzą samochodami. Kiedy trio wsiada do kampera, Kosugi udaje, że wszystkiego żałuje i próbuje do nich dołączyć, ale odrzucają go i wyjeżdżają bez niego. Teraz trzej przyjaciele są gotowi dodać więcej rzeczy do listy. Shizuka chce być lekarzem, aby ratować życie, a Kencho chce być komikiem, aby rozśmieszyć ludzi. Ekire skreśla bycie bohaterem i dodaje uczynienie bycia bohaterem jego nową pracą, zanim ogłosi, że będą kontynuować, dopóki nie osiągną setnego. Wszyscy, którzy przeżyli, dziękują Akirze za otwarcie oczu i wychodzą samochodami. Kiedy trio wsiada do kampera, Kosugi udaje, że wszystkiego żałuje i próbuje do nich dołączyć, ale odrzucają go i wyjeżdżają bez niego. Teraz trzej przyjaciele są gotowi dodać więcej rzeczy do listy. Shizuka chce być lekarzem, aby ratować życie, a Kencho chce być komikiem, aby rozśmieszyć ludzi. Ekire skreśla bycie bohaterem i dodaje uczynienie bycia bohaterem jego nową pracą, zanim ogłosi, że będą kontynuować, dopóki nie osiągną setnego. Wszyscy, którzy przeżyli, dziękują Akirze za otwarcie oczu i wychodzą samochodami. Kiedy trio wsiada do kampera, Kosugi udaje, że wszystkiego żałuje i próbuje do nich dołączyć, ale odrzucają go i wyjeżdżają bez niego. Teraz trzej przyjaciele są gotowi dodać więcej rzeczy do listy. Shizuka chce być lekarzem, aby ratować życie, a Kencho chce być komikiem, aby rozśmieszyć ludzi. Ekire skreśla bycie bohaterem i dodaje uczynienie bycia bohaterem jego nową pracą, zanim ogłosi, że będą kontynuować, dopóki nie osiągną setnego.